Czołówka Solidarności Pomorskiej Odlewni była internowana, to został jakby drugi rzut osób, działaczy, którzy podjęli działanie i jednym z takich, którzy przejął tą całe podziemie w Pomorskiej Odlewni, był Jurek Piechowski, mój wielki przyjaciel. I on faktycznie się zwrócił najpierw do mojej żony, bo moja żona z nim pracowała na jednym wydziale, i zwrócił się do mojej żony. Moja żona była po kursie maszynopisania i on się zwrócił, czy byśmy nie chcieli pisać bibuły dla podziemnego prezydium Pomorskiej Odlewni Emalierni. I żeśmy przeanalizowali, przemyśleli i wyraziliśmy zgodę, że będziemy pisać. Odbyły się parę spotkań tajnych w poszczególnych mieszkaniach i było umówione, że musimy otrzymać maszynę do pisania. Maszynę pisa- do pisania żeśmy odbierali, prawdopodobnie to była Edmunda Zadrożyńskiego, zapakowana oczywiście elegancko w futerale jak akordeon. Pojechaliśmy do jednych z mieszkań w centrum Grudziądza, tam nie znaliśmy w ogóle ludzi, tylko poszliśmy na hasło z moją żoną. Oczywiście pompa chodziła, bo tak się teraz to ładnie opowiada po czterdziestu latach. Pojechaliśmy do domu hasło, ta pani odpowiedziała na hasło, dała nam pseudoakordeon, my wzięliśmy akordeon, to było niedaleko Pomorzanki w Grudziądzu, wszyscy wiedzą gdzie jest. I tam weszliśmy do taksówki szybko i pojechaliśmy do domu naszego. No i wzięliśmy tą maszynę, żeśmy wyciągnęli w domu, oryginał, duża dosyć maszyna to była do pisania. A chcę zaznaczyć, że ja mieszkałem, mój tata był cywilem, mieszkanie otrzymał tak dodatkowo, a był blok cały wojskowy, mieszkali przeważnie oficer, koło mnie mieszkał komisarz wojskowy, taki oficer, zresztą mnie znał dobrze, ja go też. On tak nie ingerował we mnie i podjęliśmy pisanie na tej maszynie. To były ulotki, odezwy i potem w takim czasie coraz dłuższe były jakieś gwiazdy, wywiady. Ja mu, i Walentynowicz były wywiady. No myśmy pisali na tej maszynie popołudniami. To była ciężka praca. Ja puszczałem muzykę taką ciężką, rockową w mieszkaniu, bardzo głośno, a moja żona tą maszynę na sześć siedem kalkę, kalek uderzała. Ja jej yy, wszystkie te yy, no, czytałem, a ona to jechała i pisała. To trwało gdzieś przez trzy cztery miesiące, całe lato do, do października.
osiemdziesiąty trzeci rok, ja dopiero wówczas kontakt złapałem. Mhm. I, i to chcę powiedzieć po śmierci Włodka Jagodzińskiego, bo Włodek Jagodziński, grudziądzanin, pracownik pomorskiej emalierni, trzynastego października osiemdziesiątego trzeciego roku przy zawieszeniu flagi Solidarności na słupie wysokiego napięcia w Dąbrowie Górniczej zginął. Jeszcze chcę tylko dopowiedzieć, że ja z moją żoną dwa miesiące wcześniej u niego byliśmy w Katowicach, żeśmy tam u niego przy, na hotelu, on nas tam gościł, opowiadał, że czuł, że go ktoś nawet tam śledzi. Żeśmy nawet rozmawiali dosyć, pamiętam jak dziś, że może zginąć, ja mu to mówiłem, znaczy moje trampki wziął, bo mu się lepiej akcja robiło. Ale mówił, pamiętaj, jak zginę, taką charyzmę wtedy dostał w tych, na tym Śląsku, bo on strajkował po trzynastego grudnia do Wigilii samej, bo tam ZOMO rozbiło i jego też aresztowali. On był aresztowany w, Mysł-, w Myśl-, Myślenicach i tam nawet y, wyszedł, po, ale został zaraz zwolniony dyscyplinarnie. I on potem wrócił do Katowic i tak co trzynastego miesiąca robił akcję. Jak myśmy akurat byli w Katowicach, to on się przygotowywał do akcji. Jeszcze moje trampki wziął i przed śmiercią przyjechał dwa tygodnie do Grudziądza, przed jego śmiercią. I u nas w domu był i miał flagę, zawiesiliśmy ją, właśnie tą, co sam namalował. Miał flagę na piecu wisiała. Myśmy siedzieli, wtedy był całkiem inny człowiek niż w Grudziądzu, bo w Grudziądzu miał swoje problemy, takie osobiste, a tam nie, tam był człowiek myślący, całkiem inny to był człowiek. I tą flagę, no ja mówię, co z tą flagą? On mówi, co, ja jutro wyjeżdżam, to był, to był wrzesień. Ja wyjeżdżam i tylko jedźcie prędzej pod Pomorską, ja spróbuję gdzieś ją zawiesić. A my pojechaliśmy moją żoną rano, to był osiemdziesiąty trzeci rok, wrzesień, ale nie było nic, żadnej flagi nie było. Potem się dowiedziałem, że do domu wpadł, tylko szybko gdzieś go musieli, chyba go tam nakryli albo coś i szybko pojechał do Katowic. I potem się dowiaduję, że trzynastego października osiemdziesiąt trzeci Włodek zginął właśnie wchodząc na ten słup wysokiego napięcia i oficjalnie porażenie prądem, a sprawa do dzisiaj nie jest wyjaśniona. Bo to jest bardzo ważne w moim życiu było, ta śmierć Włodka Jagodzińskiego. I potem postanowiliśmy, poczułem, że nas po tym pogrzebie, bo to Służba Bezpieczeństwa na pogrzebie była, bo w Grudziądzu był chowany i nas śledzono później, jak szedłem z moją żoną do domu, to pod sam dom szedł za nami opiekun. No i wtedy podjęliśmy decyzję, ja głównie, że nie możemy już dalej tej maszyny pisać dla podziemnego prezydium, bo to jest bardzo, jeszcze dowie, znaczy wyszło też to, że moja żona jest w ciąży, chociaż potem była tragedia, bo straciła tą ciążę. Różne były przyczyny, bo to wiadomo, jakie napięcia były. Za miesiąc straciła tą ciążę, ale wtedy y, ta śmierć to wszystko i myśmy postanowili, że nie będziemy pisać. I maszyna, ale jeszcze proszono nas, żeby ta maszyna pozostała. Ta maszyna pozostała do prawie przed świętami. No, też na hasło przyjechali, on nas wzięli. To jest też ciekawe wydarzenie stanu wojennego w Grudziądzu. Mało zresztą takie może opublikowane i, i, i o tym mało się mówiło.
I maszynę ona wzięto w nocy na hasło. Ja nawet nie wiem dokładnie, kto brał tą maszynę. Tylko spojrzałem przez okno, to był grudzień osiemdziesiąt dwa i maszynę wywieziono, ale po czasie się dowiedziałem, że tam, gdzie ta maszyna pojechała, ktoś to odebrał, to tam była wpadka krótko po, po naszym odebraniu i tam S B skonfiskowało tą maszynę i tam nawet też tragedia się rozegrała rodzinna. Nie chcę tu mówić, bo nie znam faktów dokładnie, ale wiem, że się rozegrała. W listopadzie, pod koniec listopada zmarł działacz, znaczy znany to działacz KOR-u Edmund Zadrożyński, to był pracownik, go znałem, jako młody jeszcze pracownik go poznałem, nie osobiście, ale tak pośrednio go znałem, bo od niego niektóre publikacje otrzymywałem jeszcze przed sierpniem osiemdziesiątego roku. Też uczestniczyłem wtedy w tym pogrzebie. To też była ciekawa sprawa, bo myśmy poszli, byłem w delegacji pomorskiej Jedlni Malierni, niosłem nawet wieniec na pogrzebie i już po, po, przy mogile już na końcu Siła Nowicki powiedział przemówienie i w tym momencie były takie dosyć ciekawa się wytworzyła sytuacja, że wszyscy odeszliśmy, działacze na bok i zostali same, sami S B C. Także S B C została z jednej strony, a my z drugiej strony grobu. Także już tu było pokazanie, że my jesteśmy tym, a oni są tamtą grupą. I się oni ujawnili w sposób jawny, bo myśmy odeszli. To było też takie dosyć ciekawe przeżycie. No i potem przychodzi osiemdziesiąty, osiemdziesiąty trzeci rok, no to jest Jan Paweł drugi, pielgrzymka do Polski. Uczestniczyłem wtedy w czerwcu z moim bratem, jeszcze z, z kolegą Mietkiem Wejnerowskim. Potem pojechaliśmy do Katowic na, na spotkanie Świata Pracy. Głównie na to jechaliśmy przez Jasną Górę. I na, tam było rozczarowanie, bo tam poszliśmy w, w Katowicach, a tam prawie było dwa miliony, dwa miliony pielgrzymów i rozczarowanie było tego tytułu, że nie było transparentów Solidarności. Myśmy tam jechali, myśmy, że tam będzie euforia, Śląsk, no a tam było, no piękne przeżycie było. Jan Paweł drugi, to wszystko, co tam się wydarzyło, ale jakiś niedosyt był. Myśmy tam z krzyżami, oblepieni znaczkami, że jak wróciliśmy z tym całym wyposażeniem do Grudziądza, tośmy z tym wyszli taki naładowani, to niektórzy, co nas znali, nie chcieli do nas podejść, jak żeśmy szli przez miasto, moim bratem, ale to jakby tak y, był pewien niedosyt. No i osiemdziesiąty trzeci rok oczywiście msze zaczynały już w Grudziądzu, sporadyczne, ale już msze były w niektórych kościołach grudziądzkich, w, w intencji Solidarności, działacze jeszcze, co byli internowani powtórnie, bo niektórzy byli powtórnie internowani. Potem przychodzi osiemdziesiąty czwarty rok, no tu oczywiście uderzenie ponowne w nas też tu w Grudziądzu i na całą Polskę morderstwo, mord na księdzu Jerzym Popiełuszko, nie? No to wiadomo, październik osiemdziesiąt cztery, niektórzy, ja osobiście nie byłem, ale mam zdjęcia, co mój kolega był i z mojej rodziny byli na pogrzebie.
Uderzenie całkowite na nas. I osiemdziesiąty przechodzimy tak już teraz trochę szybciej, bo oczywiście ta działalność cały czas trwa podziemna. Ten kontakt już wtedy podjąłem z Iskrą, bezpośrednio z Januszem Buchholcem. Niektóre...
Iskra to biuletyn taki.
Tak, biuletyn był, był wydawany tu przez y, działaczy, a, a i ja nie, myśmy nie wchodzili, ja nie wchodziłem w skład tego, tej redakcji, tylko współpracowałem z Januszem bezpośrednio, przekazując mu pewne informacje, jakie przekazywałem, co się działo. I wtedy w osiemdziesiątym piątym, pamiętam jak dziś, to była pierwsza pielgrzymka ludzi pracy po śmierci księdza Jerzego. Nikt to z Grudziądza nie jeździł. I wówczas ja pojechałem z moją żoną we wrześniu na tą pielgrzymkę. Tam przeżyliśmy niesamowite przeżycie wewnętrzne. Księdza Jerzego nie było, ale cała, no, cała Solidarność jechała Polska. I ja tam w ogóle przeżyłem wtedy niesamowity zaszczyt, bo na drodze krzyżowej e, dosłownie naklęcząco pocałowałem w rękę matkę księdza Jerzego. To potem to powtórzył świętej pamięci mój kolega Mietek Wejnarowski, bo tak mi zazdrościł tego, tego znaku, że zrobił to koło mnie następnego roku. I osiemdziesiąty piąty jak wróciliśmy i wtedy już miałem kontakt y, z grupą z Chłodni, z chłopakami, przez Mietka Wejnerowskiego. I wtedy do naszej ekipy dołączali koledzy, między innymi tu siedzący z nami, z nami, yy, z nami nasz kolega Jurek Frankowski, Wiesiek Dąbrowski świętej pamięci, już wspomniany Mietek Wejnerowski też świętej pamięci. W tym składzie już był mój brat, też świętej pamięci Józef Ranowski. I jeszcze parę osób dołączyło do nas i myśmy wtedy postanowili, że msza powinna być jedna w Grudziądzu konkretna za ojczyznę, za Solidarność w konkretnym kościele i w konkretnym dniu co miesiąc. I wtedy z naszą tą tu ekipą żeśmy postanowili, że zakładamy już jako animatorzy duszpasterstwa ludzi pracy, bo byliśmy bardzo związani z Kościołem już wcześniej i teraz na bieżąco po tym osiemdziesiątym piątym, po tej pielgrzymce. I zwróciliśmy się do księdza Henryka Koczyńskiego, obecnie prałata seniora, na Siemięcinie w kościele świętego Maksymiliana Kolbe, czy by tam nie mogła się odbywać, odprawiana być taka msza za ojczyznę w każdą ostatnią niedzielę miesiąca. On oczywiście wyraził zgodę. Myśmy z naszą grupą poszli, się z nim spotkali, było pewne dogranie pewnych tematów. Ja poinformowałem zaraz Janusza Buchholca o takim temacie. On od razu też w to mówi, że wchodzi i weszliśmy w temat. Ksiądz prałat nam przydzielił wówczas młodego dość wikarego, to był ksiądz Tadeusz Lipski, świętej pamięci, młody, bardzo energiczny, fajny człowiek, fajny ksiądz, już nie żyje. I on się nami opiekował i miał bezpośrednio z nami kontakt. I tak zaczęły się te msze, te się zaczęły msze yy, comiesięczne.